Tak, nagrywa się. I ty się pij, ja piję.
No, siema, ja jestem WiMePL, a to jest...
Czaszpir.
No i dzisiaj będziemy sobie grać na jego serwie Minecrafta. Jeszcze nie wiem, na jakich warunkach on będzie ustalał. Czy będzie to z cheatowaniem, czy sam survival, czy...
Na sur... To będzie sam survival.
No.
Ty.
Idę zabić świnkę. A ty tnij drzewo.
A ja zbieram grzybki.
No dobra. Też dobrze. Za lagi. dwadzieścia dwa... dwadzieścia F P S-ów, what the fuck. Takie mam lagi, że nie mogę świnki trafić, fajnie.
To ustaw se w, o, w, o, w ustawieniach graficznych na ten.
Nie, nie, dobra, już jest. Spoko. Łe.
No i co rab robimy w tym odcinku?
Bo ja wiem. Nie, nie miałem, nie ustalałem planu, nie.
O.
Eee, więc będziemy...
Gdzie ty jesteś? Tam.
Nie widać. Nie wiem, najpierw po pierwsze, gdzie robimy domek.
No, już biegnę do ciebie.
Albo taką jaskinię.
A po co domek? Będziemy na, na, w, w jakiejś tam na początku w jaskini mieszkać i tyle.
No to o to mi chodziło właśnie.
Fuck, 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 fuck.
Pozbieram trzcinę.
Fuck. Tak trzcina się nam przyda. I, i kaktusy też pozbieraj.
I ile? Wszystkie?
No.
Ty, podskoczyłem do trzydziestu F P S-ów.
No najlepiej było. Czekaj, zrobię nam po, po zupce.
No, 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 rób, rób, rób. Tylko chyba nie na pustyni tą... E...
Mamy cztery zupki.
No, wystarczy. Ale chyba nie robimy na pustyni tej jaskini, bo... Ty, a ja tutaj...
Nie, na pustyni nie, bo będzie za dużo tych.
A ja, ja tutaj mam zajebistą jaskinię.
Kurde, zaraz będzie noc.
<laughs> Nie mów.
No, naprawdę.
Ja.
Dobra, to, to, to tutaj się, się na razie osiedlimy.
No, tylko żeby... Żeby nie było, że nam się piasek na głowę zwali.
No to nie kop tego pija piesku i tyle.
Ja tu muszę jakąś podłogę zrobić albo coś.
A po co nam podłoga?
No tak, będziemy po wodzie chodzić, tak.
Tak.
My Matrix jesteśmy.
Tak, żebyś wiedział.
Czekaj, ja coś zrobię, bo...
O!
Co ty żeś zro...
Dach nam się odsunął.
<laughs> Lol. Myślałem, że na ciebie już spada, ty. Aaa.
Spadł.
Więc wiesz, jak to jak to ten było słychać?
Jak?
Jakby jakieś małe dziecko.
<laughs> Lul.
Nie, idziemy w podróż, chodź. Masz zupkę, masz, chodź tu.
No już się piach zawalił, fuck.
Masz.
Czekaj, nie, nie, o, myślałem, że do wody mi rzuciłeś. Jakie what the fuck.
Chodź, idziemy gdzieś.
Czekaj, muszę jedną zjeść, bo...
No ja też zjadłem się.
No one tylko trzy głodu dodają? Myślę, że więcej.
No. Nie, to dodaję ten. Ciasto dyniowe cztery daję.
A nie pięć.
Cztery daję. Idziesz? Chodź.
Tam jest znowu jakaś jaskinia podpiaskowa, że tak mogę powiedzieć.
Chodź, za, zamieszkamy w tamtej, na razie gorzej tyle.
Gdzie ty?
Dobra, te, tepnę cię do mnie.
Eee.
Chodź, idziemy. Ma, ma, mam węgiel, mam węgiel, mam węgiel, mam węgiel.
Git. Tam koło tego węgla może sobie zrobimy pierwszą jaskinię.
No.
O, albo tam w tym sandstone.
Pierwszą grotę.
Albo w tamtej...
Pierwszą grotę.
W tym sandstone, sandstone fajnie wygląda. Patrz. To tutaj kilof jest potrzebny.
Ma, chcesz, bo mam jeden.
No to możesz dać, ja, ja tu zrobię domek.
Dre, drewniany, ale jest. Masz.
Cudzysłów domek.
Masz. A ja mam zrobię sobie.
Mam jeszcze mięsko, a ty nie masz.
A ja mam zupkę.
No ja też mam zupkę i mięsko.
A ja mam szesnaście pochodni.
O ty. Ty, tam dżungla jest.
Czekaj. O, oś gdzie?
Dżunglę, dżunglę niedaleko mamy, tam.
A skąd to wszystkie wiesz?
Bo widzę.
Aha, okej, spoko.
Dobra, to chodź tutaj.
<laughs>
To będzie...
Czekaj, to nam tutaj oświetlę.
Na razie będzie tyle jak na pierwszy odcinek, bo to nawet z formatowaniem się będzie wrzucało pół dnia.
Czekaj, oświetlę nam tu. Dobra, chodź.
No.
Chodź tu.
Myk, ja z mięskiem. Łe.
A ja, a ja z łopatą.
Tak. O Jezu. Na kaktusa wpadłem. Tak więc z akcentem mięskowo-łopatowym w ręku, tak. Łe. Co ja robię?
Żegnamy się.
<laughs> Tak, żegnamy się i do następnego odcinka. Cześć!
Cześć.